Słuchaj, założę się o każdą kwotę, że znasz ten kawałek.
Słodkiego, miłego życia.
Słodkiego, miłego życia. Absolutny klasyk, prawda? Ale co jeśli ci powiem, że przez całe życie mogłeś oklaskiwać niewłaściwy zespół? Na polskiej scenie od lat trwa brutalna wojna, o której większość fanów nawet nie ma pojęcia. Chodzi o Kombi i prawo do nazwy zespołu. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Idziecie do salonu samochodowego, żeby kupić swoje wymarzone Ferrari. Jesteście na miejscu i nagle konsternacja. Widzicie dwa salony stojące dokładnie naprzeciwko siebie. W jednym siedzi inżynier, który zaprojektował silnik tego auta. W drugim siedzi kierowca rajdowy, który wygrywał nim wyścigi. Obaj twierdzą, że to oni są prawdziwym Ferrari. Jeden ma w nazwie jedno R, drugi dwa. Brzmi jak kiepski żart? Niestety to rzeczywistość polskiej sceny muzycznej. Pamiętacie Sylwestra 2017? To był moment, w którym Polska dostała zbiorowego zeza. Włączasz TVP2 w Zakopanem i gra Kombi. Przełączasz na TVN w Warszawie, a tam też gra Kombi. Ludzie w internecie pytali, czy mają rozdwojenie jaźni, albo czy Grzegorz Skawiński teleportował się z Zakopanego do Warszawy. Już tłumaczę, o co chodzi, ale ostrzegam, że po tym materiale możecie poczuć się lekko oszukani. I to nie przeze mnie. Żeby zrozumieć, dlaczego ten spór jest tak gorący, musimy cofnąć się w czasie. Mamy rok 69. Sławomir Łosowski, zapamiętajcie to nazwisko, bo to on jest tutaj architektem, zakłada zespół Akcenty. Zwróćcie uwagę na jeden detal. Grzegorza Skawińskiego, tak zwanego Łysego z Kombi, wokalisty w ciemnych okularach, jeszcze tu nie ma. To Łosowski jest mózgiem operacji. Przez 7 lat buduje fundamenty, eksperymentuje z elektroniką, szuka brzmienia. Dopiero w 76 roku, dokładnie 4 lipca, zapada historyczna decyzja. Nazwa Akcenty brzmi zbyt staroświecko. Potrzeba czegoś nowoczesnego, uniwersalnego, zachodniego. Tak rodzi się Kombi. I tutaj pojawia się kluczowy moment, który zasiał ziarno przyszłej wojny. Łosowski zaprasza do współpracy młodych, zdolnych muzyków. Grzegorza Skawińskiego i Waldemara Tkaczyka. Panowie tworzą genialny zespół wykonawczy, ale hierarchia jest jasna. Łosowski to założyciel i kompozytor, Skawiński to głos i twarz. Problem w tym, że publiczność, czyli my, rzadko patrzymy na to, kto skomponował utwór w ZAiKS-ie. Kochamy tego, kto trzyma mikrofon. I to właśnie ta miłość fanów do frontmana stanie się później najpotężniejszą bronią przeciwko założycielowi. Przewijamy taśmę do przodu. Lata 90. to czas wielkich zmian. Skawiński i Tkaczyk odchodzą z zespołu i zakładają supergrupę O.N.A z Agnieszką Chylińską i odnoszą gigantyczny sukces. Łosowski zostaje sam, zawiesza działalność Kombi z powodów osobistych, gdyż opieka nad chorą żoną wyklucza go z show biznesu. Ale w 2003 roku projekt z Chylińską się rozpada. Skawiński i Tkaczyk chcą wrócić do korzeni. Chcą grać stare hity, bo to gwarantuje pełne sale koncertowe. Jest tylko jeden drobny problem. Sławomir Łosowski żyje, ma się dobrze i wciąż trzyma rękę na nazwie Kombi. Co robią panowie? Stosują manewr, którego nie powstydziliby się najlepsi prawnicy. Dodają jedną niewinną literkę. Powstaje Kombii przez dwa i. Dlaczego to jest genialne i bezwzględne zarazem?
Po pierwsze, fonetycznie to jest to samo. Jak speaker w radiu zapowiada piosenkę, nie słyszysz różnicy. Po drugie i najważniejsze, prawnie to jest zupełnie nowy byt. Rejestrując Kombi jako nowy znak towarowy, Skawiński obszedł prawa Łosowskiego do oryginalnej nazwy. Dla fana pod sceną to był tylko powrót kultowego zespołu. Dla Urzędu Patentowego były to narodziny zupełnie nowej firmy, która właśnie zaczęła przejmować rynek, spychając założyciela oryginału na margines historii. A to był dopiero początek prawnego thrillera, który zaprowadził ich aż przed Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu.
Wojna o nazwę nie wybuchła od razu na scenie. Początkowo tliła się w gabinetach urzędników. Mamy rok 2011. Zespół Skawińskiego, ten przez 2i, robi ruch, który zdecyduje o wszystkim.
Zgłaszają swój znak towarowy w Unii Europejskiej. Urząd przybija pieczątkę. Od tego momentu Kombi jest chronione prawem. Sławomir Łosowski, założyciel oryginału, budzi się z prawniczego letargu dopiero 3 lata później, w 2014 roku. Idzie do tego samego urzędu i mówi: dzień dobry, chciałbym zarejestrować nazwę Kombi, tę prawdziwą. I co się dzieje? System mówi error. Grzegorz Skawiński składa sprzeciw. Jego prawnicy argumentują prosto. Panie urzędniku, jeśli zarejestrujecie Kombi, to ludzie będą mylić te dwa zespoły. To zaszkodzi naszej marce, która była tu pierwsza w papierach. Sprawa toczy się latami, aż w końcu trafia na najwyższy szczebel do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w Luksemburgu. 7 września 2022 roku zapada wyrok, który dla wielu fanów brzmi jak ponury żart. Sąd Unii Europejskiej oddala skargę Łosowskiego. Założyciel przegrywa.
Dlaczego? Czy sędziowie nie słuchali muzyki w latach 80.? Otóż, i tutaj jest najważniejszy moment tego filmu, Trybunał w ogóle nie zajmował się tym, kto założył zespół.
Dla europejskiego prawa znaków towarowych historia, sentymenty i prawda artystyczna nie mają znaczenia. Liczy się tylko jedna zasada. Kto pierwszy, ten lepszy. Sąd stwierdził brutalnie, że Skawiński zarejestrował znak w 2011, a Łosowski w 2014. Nazwy są fonetycznie identyczne. Jeśli pozwolimy na rejestrację drugiego znaku, konsumenci, czyli fani, zgłupieją. Dlatego oryginał nie może zostać zarejestrowany, bo jest zbyt podobny do swojej kopii. Groteska, prawda? Bo jak inaczej nazwać sytuację, w której twórca nie może zarejestrować nazwy własnego dzieła, bo ktoś inny był szybszy w urzędzie?
Mogłoby się wydawać, że to koniec gry. Skawiński wygrał, Łosowski może iść grać na weselach. Ale nie, nie tak szybko. Więc co mamy dzisiaj?
Adwokat Łosowskiego, mecenas Krzysztof Czub, po wyroku wydał oświadczenie, które zmienia postać rzeczy. Zwrócił uwagę na coś, czego 90% mediów nie zrozumiało. Wyrok w Luksemburgu dotyczył znaku towarowego, czyli komercyjnego logo, znaczka na koszulkę czy płytę. Nie dotyczył jednak prawa do nazwy jako dobra osobistego. Czym to się różni?
Znak towarowy to biznes. Dobro osobiste to coś jak twoje nazwisko, to prawo do autorstwa. Trybunał UE powiedział wprost, my tu tylko sprawdzamy kwity handlowe. Jeśli chcecie się kłócić o to, kto jest ojcem sukcesu i kto ma moralne prawo do nazwy, idźcie do polskiego sądu. Dlatego Sławomir Łosowski nie zniknął. Nie musiał zmieniać nazwy na elektroniczne klawisze Sławka. Prawnik Łosowskiego jasno wskazał, że skoro unijny sąd umył ręce od kwestii historycznych, to w Polsce Łosowski nadal może walczyć o swoje imię, powołując się na to, że to on wymyślił nazwę w 1976 roku.
Prawny pat. Skawiński ma papier z Unii na znak towarowy. Łosowski ma moralne i wciąż dochodzone w Polsce prawo do swojej spuścizny.
Więc co robi Sławomir Łosowski, kiedy Trybunał w Luksemburgu mówi nie, a jego dawni koledzy grają na największych festiwalach? Poddaje się? W żadnym wypadku. Zmienia taktykę. Skoro nie może mieć wyłączności na słowo kombi, rejestruje i promuje markę Kombi Łosowski. Brzmi to trochę jak nazwa firmy transportowej? No trochę tak, ale to konieczność. To jego sposób na walkę. Chcecie usłyszeć oryginalne brzmienie syntezatorów z lat 80., te dziwne dźwięki, które pamiętacie z kaset magnetofonowych? Idziecie na Kombi Łosowski. To propozycja dla purystów, dla tych, którzy wiedzą, że Słodkiego miłego życia wymyślił człowiek za klawiszami, a nie ten z gitarą.
A co słychać u konkurencji? Zespół Skawińskiego i Tkaczyka, ten przez 2i, nie bawi się w sentymenty.
Oni robią biznes. Ich strategia jest prosta. Bierzemy stare hity, dokładamy nowe radiowe przeboje i tworzymy maszynkę do zarabiania pieniędzy. Spójrzmy na liczby, bo one nie kłamią. Wchodzimy na Spotify. Kombi Skawińskiego ma ponad 270 tysięcy słuchaczy miesięcznie. Ich hit Pokolenie ma 18 milionów odtworzeń.
Każde pokolenie ma własny czas. Każde
Kombi Łosowskiego ma statystyki wyraźnie niższe. Choć mają oddaną bazę fanów, to w starciu o masowego słuchacza przegrywają z radiowym poprokiem Skawińskiego. Mamy więc na rynku klasyczny duopol. Dwa zespoły, dwie wizje, jedna historia. Jeden zespół ma tłumy, radio i wyrok Trybunału w kieszeni. Drugi zespół ma moralne prawo do historii, oryginalne instrumenty i dopisek w nazwie.
Jaki jest z tego morał? Czy jest tu jakiś dobry i zły bohater? To zależy, kogo zapytacie. W świecie wielkich pieniędzy i praw autorskich nie ma miejsca na sentymenty. Jest tylko miejsce na to, co masz w papierach.
Jeśli zapytacie prawnika, powie wam, że Skawiński wygrał zasłużenie. Prawo znaków towarowych to nie konkurs na bycie fajnym kumplem, to wyścig. Kto pierwszy zarejestruje nazwę, ten rządzi. Skawiński był szybszy, sprytniejszy i skuteczniejszy. Wyrok był brutalny, ale logiczny. Jeśli zapytacie historyka muzyki, powie wam, że to Łosowski został okradziony. To on wymyślił nazwę w 76 roku, on stworzył to brzmienie. Fakt, że przez kruczki prawne nie może w pełni władać własnym dziełem, jest groteskowy. Ale największym przegranym w tej wojnie jesteś ty, fan.
Bo kiedy kupujesz bilet na koncert i widzisz napis Kombi, musisz teraz liczyć literki, żeby wiedzieć, czy usłyszysz głos, który chcesz.
A teraz pytanie do Was. Wyobraźcie sobie, że macie tylko jeden bilet na koncert. Możecie pójść tylko na jeden z tych zespołów. Wybieracie oryginalny głos Skawińskiego czy oryginalny mózg Łosowskiego. Dajcie znać w komentarzach, czy jesteście Team Kombi czy Team Kombii. I pamiętajcie, zanim założycie zespół z kumplami, najpierw idźcie do urzędu patentowego. To może ocalić tę znajomość. Trzymajcie się, dobrego tygodnia, na razie.